Mogę ty, tytoniu resztę?
Skąd? Tak, tobie dam. To jak mi nie przyniesiesz zapalarki, to cię kurwa już cię będę zło... No.
No. Aha, no dobra.
No kurwa i no kradniesz z domu wszystko i wynosisz.
Aha.
No.
A ciebie nie okradłem?
No, no, zapalarkę wziąłeś, to ja.
Przecież wziąłem, wypiłem za to.
Co żeś wypił?
No wypiłem za to.
Masz mi to przynieść.
Co to jak, przepi jak przepite to jest.
Kunie. Tak?
No na przepite.
To ja cię kurwa załatwię tak, że policja kurwa będzie bez przerwy no ciebie ścigać.
No.
No.
A ja tak ci załatwię, że będzie.
Że co? Ja to... Nic, nic się nie odzywam.
No ja to to nie wiem. Ale ja to to nie mi.
No, no, no. Ej Boże, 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 Boże. Ty będziesz mi tutaj ślimoku, gówniorzu pierdolony, ty będziesz opowiadał sobie.
Ja to odpowiadam za wszystko.
A, tak. Ty już jeszcze, ty już masz. Ej, bez przerwy. Nie wziąłeś nic, kurwa, a bez przerwy ci napoganiają. Tak.
Ja to mam, nie dam.
A.
<laughs>
No tak. A Wiślickiego co narobiłeś? I tego, ja ci bez przerwy to mówię. Chuja żeś zrobił?
I babety dałem.
No.